W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jakie przerażające monstra nawiedziły naszą wyspę. Dodatkowo dostaliśmy dziwną wiadomość od postaci, która do tego czasu siedziała w ukryciu. Na marginesie chciałbym podziękować wam za pierwsze 100 subskrypcji na tym kanale. Możecie też zostawić łapkę w górę, jeżeli ten materiał wam się spodoba. A teraz przygotujcie popcorn, zapnijcie pasy, no i lecimy z odcineczkiem. Dzisiaj robimy platformę. I teraz pytanie, gdzie robimy tą platformę? Okej, tam, czyli tam.
No, na przykład gdzieś tam za.
Dobra, dobra, spoko. Ale żeby zacząć robić platformę, potrzebowaliśmy surowca i w tym przypadku było to drewno. Ale zaraz, po co w ogóle była nam ta platforma? Okazuje się, że większa ilość potworów, które pobraliśmy na ten świat, mogą zrespić się dopiero w odpowiedniej odległości od nas. A właśnie ta platforma im to umożliwi. To, co się będzie działo na naszej wyspie. O, Cartoon Cat się gdzieś Ej, w naszym domu, w naszym domu! Ej, jest w naszym domu, autentycznie!
Nie ga...
Tak, tak, jest w naszym domu! Nie, nie otwieraj, nie otwieraj.
Coś mi się zaświetliło.
<laughs>
Nie! Okej, dead.
Szymon w pierwszym odcinku to dosłownie mówił, że się on tak zrespi, że może się tak zrespić tymczasem w tym odcinku trzecim.
No właśnie, <laughs> hihihi. Jak zrobimy tu platformę i pozwolimy zrespić się tym potworom, które jeszcze nie miały szansy się u nas zrespić, bo po prostu nasza platforma była za mała, to zobaczycie, istny horror i piekło będzie się działo na naszej wyspie.
A idź dalej kopać.
Ej, ja jestem jakiś wolniejszy. Ja nie mogę biec. Co się dzieje? Jestem jakiś wolny i mam melodię. Ktoś mi gra na fortepianie. Ej, zobacz, jaki jestem wolny. Zobacz, Paweł. O, dobra, puściło mnie. Już nie jestem wolny. Wtedy myślałem, że to było dziwne, ale potem zobaczycie rzeczy, które były o wiele dziwniejsze.
Silence! O!
Gdzie?
On dosłownie za tobą się zrespił.
Za mną?
Tak, on stał z nożem, patrz. On stał tutaj i tak na ciebie patrzył. Jezus. Miał tak rękę do góry, że tak wiesz, z nożem.
A, okej, ej, dobra, dobra, robi się coraz ciekawiej, mi się to zaczyna podobać. Ej, dobra, mam obwódkę.
Ej, spoko to wygląda ta karta. Znaczy, no bo tak to wiesz, tam to już byliśmy przyzwyczajeni wtedy do tego.
Tu już się naprawdę czarna magia zaczyna działać. I ja znowu jestem wolny, zobacz na mnie. Zobacz, jaki jestem wolny.
Ej, rzeczywiście.
Jestem full wolny, tylko jak skaczę jestem...
Tak jakby ci gliczowało coś.
Ale mnie nic nie gliczuje, ja mam takie... Co to za pyłki? Ty też masz takie pyłki?
Nie.
To z mojego kwiatu postawiłem sobie.
A dobra, to salona kwiatu, dobra, mam to luz. Co? Nie!
Nie, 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 nie do Wojda, nie do Wojda, nie do Wojda! Chłopie! Bigo, bigo, bigo! Nie! Okej, ale dobra. Co, on ciągle jest? On ciągle jest? Chodź, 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 tu, chodź, chodź, chodź. Jest, nie! Wpuściłem go, jak głupi. Nie, i on mnie bije, on mnie bije. Na górę, na górę, na górę, boys, na górę. Co jest? Ej, dobra, zbugował się na mnie. Jest luz. Jest luz, zbugował się na mnie.
Dobra, to ja idę po twoje itemy.
Jasne, idź po mojej temy, a ja go biję. Ja go zabiję.
No słyszę, słyszę.
Zabiłem.
Ocean, ocean, ej, ocean!
A, nowy biom ocean.
Ocean!
Ej, zrespił się. Widziałem coś. Jest, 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 jest.
Nie ma go.
Jest, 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 zobacz, tam przy...
A tam!
No, no, no. A co to za pozycja? Ej, co to za pozycja?
Wiecie jako...
Osadnik! Co ty robisz, osadnik?
Miałeś wejść to!
Szybko, szybko! Paweł!
O, Szymon!
Co ja? Otwarte było, ała! Ała, otwarte, nie zabijaj!
No to po co ty nie weszłeś? Bo ja przez to nie mogłem w ogóle wejść.
Ja też musiałem wejść, halo!
No ale to po co ty tam stałeś?
Nie, nie stałem, przecież ja ciągle wchodziłem, stary. Ej, dobra, ta platforma robi się już coraz potężniejsza. Szkielety wreszcie! Daj mi swoje kości!
Ej, Szymon, Szymon, żółw, żółw, żółw.
Żółw? Ej, yo! Żółw! Żółw! Czekaj, ja mam smycz, wezmę go. Nie można na smycz. Ej, dobra, gąbka, nice.
Ile ich jest?
Fala zombie?
Ile mobów jest na tej, Szymon, twojej tej?
Wow, wow, ej, dobra, teraz się zrespili mocno.
Nie, to znaczy to są, Alan, to są kości pieniędzy.
O, co to się zrespiło?
Co jest, co jest? Pokaż.
Co się tam zrespiło?
Odsuń się. Pokaż, pokaż.
Szymon tutaj.
Co? Co to jest? Ej, Enderman na mnie! Enderman na mnie idzie! Dobra, trudno, zginąłem. Pokaż mi ich, pokaż mi ich, pokaż mi ich, pokaż mi ich, pokaż mi ich. Co to jest? Co to jest? To idzie na nas! Ej, to co to? Do domu! Ej, ej, yo! Nie! Na dom, na dom, szybko na dom, szybko na górę! Ja na balkon wchodzę. Jestem na balkonie. Co to jest?
Ej, tam jest jeszcze drugi.
Ej, to ma taką straszną głowę. I tam kolejny jest właśnie. Dobra, zniknął, zniknął.
Szczerze, za dużo jest na tej na platformie mobów.
Ta, oświetlić trzeba. Ja chyba skaczę do Wojda, tylko je...
Nie, nie!
Czemu nie?
Goni się, goni, go, uciekaj, skacz do Wojda, skacz do Wojda, jeżeli nic nie masz.
Aaaa! Skaczę! Skoczy za mną? Nie skoczy. Ej, dobra, to jest chore, ale autentycznie trzeba tam oświetlić, co nie? W ciągu dnia. Co to jest? To jest chore, to jest autentycznie chore.
Wiem.
Enderman mnie zobaczył.
Ej, dobra, teraz to już w ogóle nie ma sensu wychodzić, znaczy nie ma, niebezpiecznie jest wychodzić.
Następnie zrobiłem pochodnie, żeby jak przyjdzie dzień móc pooświetlać platformę. Ale przed tym chcieliśmy jeszcze raz przekonać się, co tak naprawdę nam zagraża.
3, 4, tam na sam koniec, tam na sam koniec.
Go!
O nie, ej, co ja dostałem?
Ta, na sam koniec.
Co się dostałem?
Ile, co to za fala? Wiesz, ile cię teraz mobów goni? Nie, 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 to był błąd.
Co to?
To był duży błąd. Duży błąd, bardzo duży, ja nie chcę ginąć.
Herobrine cię goni, Szymon.
Herobrine mnie goni jeszcze? Super. Otwórz to. Zamykaj, zamykaj. Brawo. Co jest? Yo. Dobra, no bez przesady, no ale tak to nie miało wyglądać. Nie żeby coś. Następnie chciałem pozbyć się potworów, ale stało się coś, czego nie mogłem przewidzieć. Nie. Nie. Co ja zrobiłem? Ej, jakby nam bazę całą wysadzili. Bum i nie ma. Dobra, ja nie będę póki co naprawiał.
Nie, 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 nie. Ja miałem chłopie
Dobra, idę oświetlać jak coś.
No ja to naprawię teraz.
Skacz przez okno, no młody, dawaj, skacz. O! Spadł na Alana. Na dół spadł i zniknął. Dzień dobry, WB. Oj. A!
Do widzenia.
Halo! Ej, yo!
Ej, robimy złote itemy teraz, jak już nie mamy? Bo złote są dobre tylko krótko.
Ja nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek da.
Ale no mamy tyle tego złota, zobacz ile mamy złota.
Ile?
Słyszę gwizd.
Widzisz ile mamy Chociaż nie, złoto zróbmy na golden marchewki. Złote marchewki.
Ta. Albo na jabłka. Ona ma obwódkę i ma...
Takie przyciemniony ekran co jakiś czas.
Ta.
Coś mi ścięło, coś się
I gwizd słyszę.
O!
zrespiło.
Wczytywanie terenu mam!
The silence! The silence!
Ja nic nie widzę.
Ja... Spadam!
Czytywanie terenu.
Ginę!
Padłem.
Ja też się zrespiłem gdzieś.
Nie wiem, nie wiem, nic nie widzę. Nic nie widzę. Rozwaliłem!
Ej, nie gadaj, itemy straciłem, nie gadaj, że itemy straciłem.
Ej, nie, ja żyję, ja żyję! Ja rozwaliłem bloki. Nie wiem, co się dzieje, ja zbieram te bloki. Jak coś, ja zbieram te bloki. Wykopałem się! Wykopałem się!
A ja straciłem itemy wszystkie.
Biegnę. Okej, żyję, żyję, żyję. Yo!
Ja padłem od razu.
Ej, patrzcie, wykopałem te bloki.
Pokaż. Daj tego.
Masz, Alan. Co jest? To się sikierą szybko rąbie. Ej, fart, że miałem sikierę, naprawdę.
Ej, ale myśmy wszystko stracili jakby co teraz.
Ja miałem czarny ekran, potem czytywałem terenu i od razu ginę.
Ja mam luz, ale nie, nas zrespiło pod ziemią. Ja się zacząłem kopać i dlatego przeżyłem.
I to jest taki chłop, co niektóry jak siebie dotknie, to się przemienia, zostaje przeniesiony w inny wymiar. A właśnie się zrespił w Alanie i Alana dotknął i później ciebie, a mnie potem.
No Alan impostor, gratuluję. Okej, ja wezmę teraz Bombila i sobie te, i te.
Ej, a straciłem wszystkie patyki i wszystko straciłem. Całe drewno, które miałem.
Oj. Co?
Kurczak?
Otworzyłem drzwi?
Co ty robisz, kurczak?
Kurczak, czy to ty? Nie no, otworzyłem drzwi, nagle miałem potężny jumpscare. Dobra, nie róbcie mi tak, proszę.
Zobaczyć ci naprawdę.
Ej, ale wiecie, że już w ogóle nie mamy drewna.
Ja właśnie chcę iść pozbierać. Mam bombila, mam ten sikierę, więc dam radę, luz. Jumpscare, znowu, ale dobra, jest luz. Nie, nie, jest tu, jest tu! Stoi to, odsuń się, odsuń się, Paweł, odsuń się.
Co stoi, co stoi, co stoi?
No, the silence! Patrz, patrz tam.
Herobrine był za tobą.
A.
Ej, kartulka idzie.
O, okej. O, jumpscarem zostałem. Dobra, Design się ten zdespawnował? Chyba tak, ja bym poszedł ten, drewno narąbać. O, zrespił się na mnie. Jestem dead jak coś.
Nie, guardiany, guardiany.
Spadłem! Zginąłem. Zrespił się na mnie jak coś. Następnie usunąłem trochę pochodni, żeby dać szansę zrespić się potworom.
Ale kto stoi?
No ten z mieczem. Z nożem.
Z nożem.
Gdzie patrzy w Szymona?
No chyba nie. No ja nic nie widzę jak coś.
No ty widzisz?
Patrz na prawo.
Ja nic nie widzę.
Rzucić w niego śnieżką.
Powiedzcie, że żartujecie.
On zniknął.
No nie.
Odwróciłem się i zniknął.
W miarę oświetlone.
Wracaj na obiad. Stygnie ci.
I teraz to naprawdę dziecko wracaj na obiad.
Biegnę, biegnę, mamusiu. Biegnę, biegnę.
Ale Paweł, to twoja babcia, nie mama.
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi.
Wstawaj.
Ej, fight creeperów, patrz, fight tych szkieletów. Zobaczymy, kto zaraz wygra. O, no i pokonał szkielet szkieleta.
To były dwa szkielety na jednego.
Ta.
Niemożliwe, nie? No, przegrałem, kurde, no myślałem, że szkielet wygra.
Good joben.
To ja.
Dobrze, wszyscy zabici, ej. Wyzerowaliśmy cały serwer. Co to jest? Lama! Ej, i momentalnie nagle się zaczęły potwory. Nie, nie! Chyba nie. Chyba cię coś boli, ziom. Powiedz, że nie umiesz tędy przejść. Szlak.
Paweł, czemu ty zginąłeś?
Nie! Nie zdążyłem rozwalić, zginąłem! A tu, moi drodzy państwo, możecie zobaczyć zmagania moich dwóch przyjaciół z olbrzymią hordą potworów.
I przeżyłem!
On wybuchł.
A, jednak nie.
Co? Ej, tabliczka! Na co się gapisz? Znalazłem tabliczkę. Zoba. Na co się gapisz świecogłowy?
Aha.
Kto to świecogłowy? Podejrzane, ale okej. To chyba dobrze.
Paweł, daj mieczyk.
Mieczyk, kurde, czemu wy mówicie mieczyk, a nie miecz?
Już.
Ej, tam coś się zrespiło na tej wyspie. Tam, zobaczcie. Na najdalszym skrawku.
Co to jest?
9, 10.
Co tu jest?
Wow, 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 wow! Co jest? Jak to szybko biega?
Ja mam ten...
To na mnie idzie? Nie, no chyba żart. No chyba żart. On jest w naszym domu w ogóle. Ty.
Operacja obniżamy teren. Rozpoczęta. Dawać wodę. Co to? Co to? Dźwięk jakiś. Cartoon Cat w drzewach. Aaaa, on się jakoś dziwnie skrada. Zbugował się chyba.
Błagam, żeby nie było party tego, wiesz którego?
Czego?
Monster. Monster Party.
A, no i mocne party, wykrakałeś! Stary, przecież ty jesteś takim krakajłą. Ej, dobra, Posejdony! Posejdony się zrespiły! Uwaga! Potężna fala! Ja to widzę! No nie, no, no nie, no jestem martwy, boys.
Zabiłem, wypadł!
Masz trójząb? No way! Let's go, mamy trójząb, widzowie! Dobra, jest. Pierwsza połówka jest zrobiona, jeszcze tylko druga. Dobra, mamy tyle tych aksolotli i jeszcze jednego kurczaka, że to naprawdę hit. Ej, dobra, znowu te big coś się zrespiło u nas na wyspie.
No właśnie.
Ale to jest wielkie, ty! To jest takie olbrzymie. I to nie ma oczu w ogóle.
On skacze po twojej farmie.
Oj, niszczę ci plony, niszczę ci plony.
Nie! Nie.
To mocno ci zniszczył.
To nie.
Ale ci zniszczył farmę, chłopie.
Co za mały smród. Dobra, spoko, potem się zajmę tą farmą.
Upgrading.
Let's go! Szybko poszło z tym oceanem. Różowy to fajnie.
Trójząb mam!
Ale ma trójząb?
Trójząb mam!
Co? Poka! Co jest? Cały trójząb! Nawet nie naruszony! Teraz jesteśmy takimi mocarzami. Potem będzie można je tak enchantować. Let's go, boys, let's go.
A, czerwona pustynia.
Okej. <laughs>
Say what?
Ten film powoli dobiega końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał, a w następnym będziemy polować na Siren Heada. Dokładnie tak. Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało, ponieważ nie bez powodu tamta platforma powstała. A ze mną dzisiaj był Paweł oraz Alan.
Jest!
Do zobaczenia!